Czy ostatnio, patrząc w lustro, czujesz, że osoba w odbiciu jest jakby inna? Nie mówię tylko o fizycznych zmianach. Głęboko w środku wiesz, że przechodzisz transformację, która zmienia całą twoją istotę. W dzisiejszym nagraniu odkryję przed tobą 3 niepodważalne znaki świadczące o twoim duchowym przebudzeniu. Te zmiany mogą być tak głębokie i autentyczne, że niektórzy ludzie w twoim otoczeniu, szczególnie ci, którzy żywili się twoją dawną energią, zaczną się od ciebie oddalać. Dlaczego? Ponieważ twoja nowa, przebudzona świadomość jest dla nich niewygodnym zwierciadłem. Zostań ze mną, a dowiesz się, jak rozpoznać te znaki i dlaczego twoja transformacja może być tak zagrażająca dla osób tkwiących w niższych wibracjach. Pierwszym niepodważalnym znakiem duchowego przebudzenia jest zmiana, której nie da się ukryć. Twój wygląd fizyczny zaczyna się transformować. Zanim rozpoczęła się twoja duchowa podróż, być może wyglądałeś na zmęczonego, przytłoczonego życiem. Niektórzy z was mogli wyglądać na starszych niż są w rzeczywistości, ze względu na ciągłe wewnętrzne bitwy i niesiony ciężar. Ale teraz, teraz emanujecie. Nie mówimy tu o powierzchownej zmianie czy nowej rutynie pielęgnacyjnej. To transformacja płynąca z wnętrza. Twoja skóra nabiera blasku, postawa staje się wyprostowana, a w twoich oczach pojawia się nowa głębia, iskra świadcząca o odnalezieniu swojego prawdziwego celu. Ludzie zaczynają to zauważać, pytają, co w sobie zmieniłeś? Stosujesz jakieś nowe kosmetyki? Ale ty wiesz, że to coś więcej. To twoja wewnętrzna energia zaczyna przejawiać się w fizycznej formie. I choć nie wszyscy będą tym zachwyceni, szczególnie osoby o niskich wibracjach, które mogą próbować gasić twój blask, pamiętaj, to, co zostało w tobie przebudzone, nie może zostać stłumione. Drugi znak jest równie znaczący. Twoje zachowania i priorytety ulegają radykalnej zmianie. Miejsca, które kiedyś lubiłeś, zachowania, które były częścią twojej codzienności, nawet sposób, w jaki się śmiałeś, wszystko to zaczyna wydawać się obce. Może wcześniej byłeś duszą towarzystwa, robiąc wszystko, by dopasować się do otoczenia. Może zmagałeś się z gniewem, uzależnieniami lub toksycznymi relacjami. Teraz coś w tobie wie, że to już nie jest twoja ścieżka. To nie jest łatwa zmiana. Czasami tęsknisz za komfortem starych nawyków, za znajomością dawnego życia. Ale wraz z przebudzeniem przychodzi nowa siła. Samokontrola w obszarach, gdzie wcześniej czułeś się bezsilny.
Ten wybuchowy temperament? Wyciszony. Potrzeba toksycznych relacji? Zniknęła. Zyskujesz zdolność świadomego wyboru zamiast działania pod wpływem impulsu. Zatrzymujesz się, obserwujesz, pytasz siebie, czy to służy mojemu rozwojowi? I właśnie to najbardziej frustruje osoby o niskiej wibracji w twoim otoczeniu. Kochali twoją starą wersję, tę, którą mogli sprowokować, zmanipulować. Teraz, gdy spotykają się z twoim spokojem i świadomymi reakcjami, czują się bezradni. Twój wewnętrzny pokój staje się nie do przeniknięcia. Trzeci znak jest często najtrudniejszy do zaakceptowania. Twoje otoczenie społeczne i życiowa ścieżka ulegają radykalnej zmianie. Powiedzmy to wprost, nie wszyscy mogą towarzyszyć ci w tej transformacji. Niektórzy przyjaciele, członkowie rodziny, nawet partnerzy zaczną się oddalać. I nie zawsze dzieje się tak dlatego, że są źli. Po prostu ich wibracje nie są zgodne z twoją nową częstotliwością. Przed przebudzeniem prawdopodobnie otaczałeś się ludźmi, którzy wzmacniali twoje lęki lub współdzielili destrukcyjne nawyki. Teraz naturalnie ciążysz ku autentyczności i prawdzie. Twój telefon dzwoni rzadziej, zaproszenia stają się sporadyczne, ale nie odbieraj tego jako odrzucenia. To naturalna selekcja. Wszechświat usuwa z twojego życia osoby, które nie potrafią zharmonizować się z twoją nową energią. Tak, to boli. Utrata przyjaciół jest bolesna. Ale w ich miejsce pojawiają się ludzie, którzy rezonują z twoją prawdziwą istotą. Niektórzy nazwą cię osądzającym, inni oskarżą o poczucie wyższości. Pamiętaj jednak, to nie jest o nich. To o twojej własnej podróży ku autentyczności. Zastanawiasz się może, dlaczego ja? Dlaczego teraz przechodzę tę transformację? Odpowiedź jest prosta. Przebudzenie następuje wtedy, gdy jesteś gotowy. Twoja nowa świadomość, twój wewnętrzny blask i otaczająca cię aura spokoju nie są przypadkowe. Są wynikiem głębokiego procesu transformacji. Tak, spotkasz się z oporem. Twoja przemiana jest niewygodna dla tych, którzy tkwią w niższych wibracjach. Dlaczego? Bo twoja transformacja odbija jak lustro ich własne zablokowane potencjały. Usłyszysz, zmieniłeś się. Już nie jesteś taki jak kiedyś. Kim się stajesz? Te słowa mogą ranić, mogą budzić wątpliwości. Ale pamiętaj, proces duchowego przebudzenia nie jest łatwy. Tracisz stare więzi, nawyki, czasem części siebie, które wydawały się definiować twoją tożsamość.
Jednak wszystko, co tracisz, jest niczym w porównaniu z tym, co zyskujesz. Nie tylko spokój, ale głęboki wewnętrzny pokój, którego nic nie może zachwiać. Nie tylko cel, ale świadomość swojej prawdziwej ścieżki. Nie tylko szczęście, ale głęboką radość, która pozostaje niewzruszona nawet w czasie burzy. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Twoja transformacja nie jest przypadkiem. To naturalna ewolucja twojej świadomości.